Okej, a więc teraz jeszcze, słuchajcie, tak szybciutko pojedziemy sobie w teren. Ogólnie to nagrywam troszeczkę wcześniej, ale chcę to wrzucić, ponieważ to jest taki pierwszy śnieg, który napadał, więc lecimy. Wyszliśmy, tak to wygląda. Nie jest to najwięcej, nie jest to najmniej, więc teraz idziemy sobie troszeczkę na ulicę. Idziemy. Słuchajcie, tak to wygląda, bardzo fajnie, więc myślę, że dobrym pomysłem jest zaczęcie od galopiku, więc lecimy. No. Chyba że Figa nie chce. To poczekam na nią chwilę. Ogólnie wy chyba nic za bardzo nie widzicie, ale <laughs> chociaż coś spróbujemy nagrać. Idziemy teraz jeszcze zobaczyć do tyłu, jak to wygląda. Ogólnie Figa jest bardzo zadowolona, ale chrupie. Za bardzo nic nie widać w sumie, ale trochę tego śniegu jest. Taras jest bardzo mocno pokryty, ale nie wiem, czy chcę do niego wchodzić, bo wiem, że będzie bardzo ślisko, albo nie. Tutaj można było takie ujeżdżenie zrobić. Więc oho, no właśnie, co mówiłam do tej śliskości. Chodź Figa, idziemy. No chodź. Że jest tutaj no tak nie do końca bezpiecznie, więc lepiej pójdziemy sobie gdzie indziej. Okej, słuchajcie, na Aronie ja już byłam na dworze i teraz myślę, że weźmiemy sobie Chanel. Na nią założymy sobie dereczkę i myślę, że możemy ruszać. Okej, więc Chanel tak się prezentuje i teraz sobie szybko gdzieś pojedziemy, żeby skorzystać z śniegu, żeby czasem się nie roztopił. Więc my już ruszamy. Znowu jesteśmy na dworze. Tak to wygląda. Naprawdę jest bardzo fajnie. Myślę, że pojedziemy sobie dookoła osiedla. Więc teraz tylko biorę sobie tutaj Chanel. Ogólnie będę chyba z lampą to nagrywała. No bo już jest jednak późno i nie do końca takie są warunki sprzyjające. Z racji tego, że no już zaszło słońce i nie będziecie nic widzieć. Bardzo możliwe, że nie będę nagrywać tak, tylko bardziej tak do przodu, żebyście też widzieli drogę, a nie tylko samą Chanel, więc jedziemy. Myślę, że zaczniemy sobie od kłusika. Tak na spokojnie myślę. No ogólnie jest dosyć ślisko. Nie wiem, czy będziemy galopować, to się okaże. Na razie tylko tak na spokojnie. Tutaj sobie zwolnię, bo to jest taki ziemiolód i nie chcę się też czasem wywrócić na tym. Więc myślę, że to będzie taki spokojniejszy terenik. Raczej pojedziemy sobie może na warzywny, czyli tutaj w lewo. I tam sobie zagalopujemy, bo będzie płasko.
Okej, tutaj mamy taką płaską powierzchnię. W ogóle patrzcie, jak tam jest ciemno. Dosłownie masakra. A może tam zagalopujemy? Zrobimy sobie tam galopik, potem sobie wrócimy dookoła osiedla. Więc ruszamy. O, super. Superko. A w ogóle nie wiem, czy wy to widzicie. Nie, nie za bardzo widzicie. Ale tutaj ja mam przed sobą taki gigantyczny cień uszu Chanel. Dobra. Okej. Teraz myślę, że możemy sobie już zawrócić. Tam na pewno nie chcę jechać, tam jest za ciemno. Więc już wracamy. Myślę, że też takim galopikiem. Więc lecimy. Okej, więc już tutaj jesteśmy z powrotem. Możemy sobie tutaj zrobić galopik. Tam raczej nie będę wracać, bo jest dosyć stromo i jest to wszystko oblodzone, więc tutaj sobie zrobimy galopik. Super koń. Tutaj wam już chyba włączę lampę. No, o. To będzie to lepiej widać. Albo i może troszeczkę gorzej. No tak na razie musimy sobie poradzić. W ogóle tu jest jeszcze tak gładziutko, bo żaden samochód tutaj nie jechał. Troszeczkę się boję, że ta górka będzie oblodzona, ale zobaczymy. Okej, pod tą górkę sobie podjedziemy kłusikiem. No tutaj jest bardzo ślisko. No i dobra, myślę, że tutaj możemy sobie zagalopować.
Dobra, chwileczka stępa. Myślę, że tutaj będzie ostatnie miejsce, gdzie sobie zagalopujemy, więc już lecimy. No już. Już. Dobra, teraz już idziemy normalnie do domu, bo tutaj nie chcę za bardzo źle zakończyć tego terenu, żeby się jakoś czasem nie wywrócić, więc już sobie wracamy do domku. Dobra, więc my sobie już tutaj wracamy. Jest już dosyć zimno. O, tutaj światło zgasiło. Okej. Tam już gdzie są takie światełka, nie wiem, czy wy to widzicie. O, ale tam gdzie są takie światełka, to już jest mój dom. Więc już sobie tam wracamy. Naprawdę teren bardzo fajny. Cieszę się, że było chociaż troszeczkę tego śniegu. No bo jednak na razie się tak nie zapowiadało. Miejmy tylko nadzieję, że będzie jeszcze taki śnieg w ferie. W ogóle nie wiem, czy to widzicie, ale dzisiaj... Nie, nie widzicie tego, ale dzisiaj jest bardzo ładne niebo. Bardzo ładnie gwiazdy widać. Nie, kompletnie tego nie widzicie. <laughs> Szkoda, bo naprawdę fajnie to wygląda. Ja jest już na luźnej wodzy. I o, jest lód. O kurde. <laughs> Ej, ja chcę to nagrać. Nie wiem, czy to dobry pomysł, wiem, że to zły pomysł, ale ja chcę to zrobić. Ło! Lecę ostatni raz, módlcie się, żebym się nie wywaliła. <laughs> Świetne. Dobra. Ostatni na szerokokątnym. Tak. I w drugą stronę. Wow. Dobra. Wracamy już do domciu. O. Więc już jesteśmy. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało taki troszeczkę chaotyczny terenik. Ale to było na tyle, więc widzimy się już w kolejnym filmie i do zobaczenia.
Jeszcze Wam tutaj wrzucę z kolejnego dnia, ponieważ było bardzo ładne słońce i stwierdziłam, że wyjdę z Sauronem na dwór. Nagrałam też kilka shortów i przy okazji jeszcze taki przejazd przez taki szereg, więc miłego oglądanka.
Tutaj jeszcze troszeczkę takiego mega szybkiego galopu. Oraz na zakończenie jeszcze taki przejazd przez przeszkodę dwa razy i to będzie już koniec. Więc tutaj mogę już z Wami się ostatecznie pożegnać i no już miłego oglądanka w sumie.